It's me, forty-seven, Diana.
What are you doing here?
Easy. I had to sneak in. The place is surrounded by hundreds of SWAT members right now. They're getting ready to move in. I had to warn you. There's still time for you to escape. I've got a plan.
I don't buy it. You've got nothing to gain here. The smart play would have been getting out of the country.
Out of the country? We're dealing with a franchise here, forty-seven. Borders don't stop them. You're my last chance.
You know my terms. Cash on the nail.
Don't you get it? You have to fight them. But if you try to do it alone, you're a dead man.
Death is always a risk.
Read carefully, forty-seven. It's a bold plan.
Where is this wheelchair guy right now? Ah! Bitch!
Sorry, forty-seven, but this was the only way. You would have fought them whatever I said, and you would have lost. You're buying me one more night.
Wheelchair guy.
We've got four minutes before he's cold, people. Let's move.
I've never actually killed a man before. It was surprisingly pleasant.
Very nicely done, Diana. You've earned my trust. Welcome to the franchise. I'm sure we'll find an appropriate role for you in the organization. A woman like yourself is entitled to a very special role, indeed.
That assassination attempt was the most reported story since nine eleven. How can, how can you expect me to believe that...
I don't expect you to believe anything but your eyes. This videotape confirms his presence in the White House moments before the assassination.
I'll be damned.
If cloning isn't outlawed, we'll all be damned.
Who actually killed him?
That's the most delicious irony of all. He stumbled coming over the compound wall, severed his spinal cord on the rocks. The world's most nefarious assassin died of clumsiness.
How'd you confirm his identity?
His D N A includes signature sequences from the five men of the Ortmeyer Project. It's biologically impossible for anyone but the Ortmeyer clone to have that D N A.
You're giving me all this as an exclusive. Why me?
We admire your objectivity, Rick.
Thank you.
Don't mention it. We need to get to the chaplain. forty-seven's ashes are going to take pride of place on my mantle. Chaplain! Chaplain!
Nie ma takiego umierania. Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w uszach. Dzwoń wam Yetem, a to kolejny odcinek Zagrajmy Hitman Blood Money, misja trzynasta, Requiem. Ojej, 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 strzelają do mnie. Poszli! Aj, tu mnie chyba zabiją. Poszli, poszli, poszli! Aj, szybko, trzy headshoty. Headshot, headshot, headshot. No, headshot! Jest! Ach. Szybko przeładuj. Uciekamy, uciekamy. Do kapliczki, Hitman, do kapliczki. Mam coś jeszcze? <laughs> Gówno. Same pistolety. A. Ho, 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 tu wszyscy. Ale przynajmniej widzimy wszystkie cele. Tutaj jeszcze trójka ucieka. Tutaj dwójka już ucieka, tutaj trójka. To są chyba ochroniarze.
Ale oni idą do mnie, czy nie do mnie, bo ja ich nie widzę. Chyba do mnie idą, co? Będę musiał ich na odległość załatwić, zanim oni załatwią mnie. Albo wybiec do nich tak szybko. Chociaż nie, oni idą do samochodu. No cóż, mam tu zapis... Mam tu możliwość zapisania stanu gry. Oj, dupa, nie ma... Nie ma zapisywania. <laughs> A, ostatnia misja to musi być coś mocniejszego po prostu. Dobra, poszli do samochodu, także wszystkich ochroniarzy wystrzeliłem. Całe szczęście, że jak mnie już zabili, to ta trójka została. Mogłem e, zabić ich headshotami, dzięki temu przeżyłem. Jak widać, e, <laughs> bardzo ładny garnitur Hitman. Na biało, no na bie-, no, no. Myślę, że gdyby nie to, że biały się bardzo łatwo brudzi, to myślę, to mógłbyś pozostać przy tym białym. No cóż, dostał nam ten chłop na wózku i jego dwóch ochroniarzy. Czy uda mi się ich zabić? Oj, będzie ciężko, będzie ciężko, bo oni też strzelają, a jeden cios ja ginę. Chyba żebym pobiegł do nich tak na chama, na szybkiego i pakował im jeszcze raz trzy kulki w headshot. W bańkę, tak jak zrobiłem to wcześniej. Zobaczmy, spróbujmy się może jakoś skampić. To nie będzie raczej łatwe. Oj, ze złej strony chyba podchodzę. O, tam jest chłop. A, a. Stoi. Pistolety chyba nie mają takiego zasięgu, żeby go załatwić w takiej odległości. No, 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 nie, no, no, nie fajnie. Stoją, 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 stoją. Trzeba ich będzie załatwić. Znaczy tego pierwszego. Z tego szybko. Zanim mnie zastrzeli! Aj, dupa! Restart, restart, ja się tak łatwo nie dam. Misja trudna, bo yy, nie ma chowania się, zostało same strzelanie do ludzi. Ale to jest... Nie ma niemożliwych rzeczy dla Hitmana. A, głupi, głupi, no, głupi, głupi, głupie, głupie, głupie. Teraz mi nie wyszło, nie, jeszcze raz, jeszcze raz, ja się nie dam. Hmm. Trzeba ich jakoś tak załatwić. Może to tu, tutaj, ty inaczej załatwić, albo tamtych, o. Tamtych inaczej załatwić. Jej. Szoty szybko.
No, teraz się udało coś. Gin, głupi człowieku. Bo to chłopak na wózku i on sam został, tak? Dobrze widzę. O nie, biegnie tu kolejnych ochroniarzy kilku. Kurna, to ja tutaj leżę i kwiczę po prostu. Ochroniarze nadchodzą i nadchodzą. Giń, murzynie! Szybko trzeba będzie pozabijać, zanim coś mi zrobią większego. Dobrze, że nie mam... Nie mam pogląd do tego, co się dzieje. Okej, został chłopak na wózku. On jest trudny na tyle, że siedzi na wózku i nie zawsze łatwo go trafić. Kurna, wysunę klawiaturę, żeby mieć lepszy pogląd. O, tu jesteś, człowieczku. Siemka. Giń, człowieku. Jest, udało się, za trzecim razem. Trudna misja, ale się udało. Na zero H P. Został tylko, zostaje jedna, jeszcze tylko jedna osoba do zamordowania. Jest to chyba ksiądz prałacik, który urwał się z tego przedstawienia pierwszy. Ach. Proszę księdza, niech Bóg się tobą zaopiekuje.
Mm-hmm.
Yes, Your Majesty. Almost all of our resources are online again. No, I'm afraid he's not, Your Majesty. We seem to have completely lost track of him.
Ah, hello, uh, Mister Welcome, Mister Johnson.
Johnson.
Welcome. May I check your briefcase?
No, I'll keep it. I've heard interesting things about your establishment. I'd like to see what you have to offer. Preferably in the back.
Ah, of course, sir. Right this way.
Okej, i Hitman Blood Money ogłaszam oficjalnie za zakończony. <laughs> O, yeah. Napisy końcowe, które pozwolę sobie na chwilę podsumowania, co chciałem powiedzieć na początek. Oczywiście chciałem podziękować wszystkim, którzy wraz ze mną śledzili tę serię. Hitman jako gra jest no, dość ciekawy, jest to mój pierwszy Hitman, drugi Hitman, który miałem styczność, a pierwszy, którego przeszedłem. Poprzednio miałem styczność z Hitmanem Silent Assassin, to jest część druga, aczkolwiek ona nie przypadła mi do gustu. Zobaczymy, jak będzie wyglądać część szósta Hitman Absolution. Może jak mi się uda zdobyć, to może coś nagram z tego. Mm, minus serii to oczywiście to, że nie udało mi się do wszystkich misji dostać cichego zabójcy, no ale no po prostu niektóry, nie, czasami to się nie dało, tak jak na przykład w misji yy, poprzedniej, dwunastej, w której po prostu zrobiłem wszystko absolutnie perfekcyjne, ale a, gdzieś tam ciało znaleźli, ja i takiego wała nie ma cichego zabójcy. Yy, trochę statystyk, statystyk to mm, seria trwała yy, trzynaście odcinków, w trakcie których rozegra-, rozegraliśmy dwanaście misji, bo pierwszą y, misję przeszedłem i wrzuciłem w czasie, kiedy jeszcze nie miałem możliwości wrzucania filmu dłuższych niż piętnaście minut. Wrzuciłem ją w dwóch częściach, dzięki czemu następnie to już była misja trzecia, to odcinek trzeci, misja czwarta to odcinek czwarty i tak dalej, bo pominęliśmy misję treningową. E, średnia długość misji, ja nie wiem, nie liczyłem tego dokładnie, jednak misje wahają się od dziesięciu do dwudziestu minut, więc powiedzmy, że piętnaście siedemnaście minut to jest średnia długość odcinka. Łącznie cała seria trwa jakieś trzy i pół godziny, trzy godziny czterdzieści minut. Zależnie od tego, jak długo ten odcinek będzie trwał, może nawet i trzy pięćdziesiąt. No i cóż, dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy wraz ze mną oglądali tę serię. I trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!